Uwaga, uwaga, bardzo dobra wiadomość dla wszystkich fanów królowej sportów motorowych Formuły 1. Studio Codemasters w najbliższym czasie zamierza wydać dwie gry oparte na licencji F1. Pierwszą będzie F1 2009 na konsolę Wii oraz PSP. Kolejną będzie F1 2010, która ukaże się na PC-ty oraz konsolę Xbox 360 i PS3.
Circuit for F1 2009 on the Wii. As we're coming down the main straight, you see the buildings on your right-hand side, flat out in seventh gear towards turn one.
Obecne zamieszanie w świecie tego sportu powoduje, że data premiery drugiego tytułu nie jest na razie pewna.
Look at the 200-metre board, then brake heavily down into first gear, turn right, then left.
Najprawdopodobniej będzie to na krótko przed lub niedługo po rozpoczęciu sezonu 2010. Przyjrzyjmy się jednak planowanej jeszcze na ten rok grze F1 2009.
Take a look at the curve on the entry there and avoid it on the exit. Now heavily on throttle again, up through the gears, third and fourth, the fifth, all the way up to seventh gear around Curve Grande here.
Stworzenie dobrej gry F1 jest naprawdę trudne z wielu względów. O grze arkadowej nie ma tu mowy.
The G-forces playing havoc on your neck
Programując taką grę, trzeba postawić na realizm, najwierniejsze odwzorowanie fizyki i aerodynamiki, bo w tym sporcie właśnie to się liczy. Dziwi fakt, że mistrzowie kodu zdecydowali się tworzyć taki tytuł na Wii i PSP, bo możliwości tych konsol nie gwarantują najlepszego odwzorowania realizmu. Kolejną zaskakującą rzeczą jest to, że gra, która przecież bazuje na sezonie 2009, pojawi się w sklepach po zakończeniu sezonu 2009. Czy nie lepiej było poczekać jeszcze kilka miesięcy i wydać wersję 2010?
and neck as you're heading down towards the second chicane, under the bridge and heavy on the brakes, down into second gear, left and right, avoid those curbs on the outside as well.
Może twórcy zdają sobie sprawę z tego, że ta gra będzie dużo gorsza od tej planowanej na Xboxa 360, PS3 i PC.
Now up towards the first Lesmo corner. There are two of these, really important you get them right as you flick the car right, middle straight ahead of you again, up through the gears into fifth, then back down to third for the second Lesmo corner.
A już najbardziej zaskakujące są słowa jednego z twórców, który zakomunikował, że gra jest przygotowywana na rynek amerykański. Amerykanie nie organizują żadnego Grand Prix F1, nie mają żadnego teamu ani kierowcy w Formule 1.
Then heavily on the throttle, the track really opens up in front of you now as you head towards
Mieszkańcy Stanów zakochani są w innych amerykańskich seriach wyścigowych, przede wszystkim w NASCARze. Kto więc z kraju wuja Sama kupi ten tytuł? Zapewne nieliczni. W grze pojawią się wszystkie tegoroczne teamy, kierowcy oraz tory. Dla mniej doświadczonych graczy dostępne będą liczne opcje ułatwiające jazdę. Do wygrania wyścigu nie wystarczy tylko dobra jazda, potrzebna będzie odpowiednia strategia, czy też dobra praca zespołu. Wśród dostępnych trybów znajdziemy wyścig, jazdę na czas, weekend wyścigowy, a w nim 3 sesje treningowe, kwalifikacje oraz wyścig mistrzostwa, w których mamy do przejechania wszystkie wyścigi z cyklu Grand Prix, a także tryb kariera, gdzie zaczynamy jako kierowca słabego zespołu i sezon po sezonie pniemy się na szczyt. Na model jazdy będzie miało wpływ wiele czynników. Rozgrzanie hamulców i opon, ich zużycie, ciężar i balans bolidu oraz wiele innych. Czy Wii i PSP poradzą sobie z takimi zadaniami, czy może to tylko złudne obietnice deweloperów? Przekonamy się już niedługo, jeszcze przed końcem tego roku. Gra raczej nie będzie sukcesem, jednak jak się potocznie mówi, z braku laku fani F1 kupią to, co będzie. Możemy tylko liczyć na to, że pracując nad F1 2010 programiści Codemasters nie będą szli na żadne kompromisy i gra będzie godna marki F1.